Air Show, modelarski Air Show. Piękna impreza. A tu przegląd modeli, które dzisiaj zleciały do targu. Widzę nowe konstrukcje piękne. Oczywiście Binia też.
Jak Państwo widzą, modele są powystawiane, jeszcze nie wszystkie tych modeli będzie przybywać, jeszcze dojeżdżają koledzy.
Ogromne te modele są coraz większe.
Przybywać. Rozpiętość tych modeli, jak widzicie, jest.
Organizatorzy, proszę bardzo, pomachajcie ręką. Pan Robert, pan Tomek. Ogromnej plejady modeli, dużych, małych, większych, mniejszych, ale przeważają wręcz giganty. Takie jak te. To są modele kolegów z Czech. Przepraszam, ze Słowacji. Tu jest Wilga kolegi Bajora. Rewelacja. To jest Storch. A tu Super Decathlon. Jeden z największych. Kierownictwo. Kuba, Grzesiek. Koledzy składają tego Pilatusa. A tu ekstra. Czy to jest co? Nie wiem co. A tam Aeropraktyk.
Największa atrakcja tegorocznego Air Show, model Eurofightera Józefa Kowalczyka.
I kolejny Super Decathlon. Świetna organizacja. Grzesiek z Robertem stanęli na wysokości zadania. Super Decathlon. A tu widział kto, żeby dwóch gości wzięło samolot do rąk i niosło? Samolot powinien latać, jak sama nazwa pokazuje. Piękny śmigłowiec. Eurokopter. A tu cudo, równie wielkie jak ta Wilga. To jest Andrzej Westphal i jego wspaniały Kruk. Pan Grzegorz Baraniak, naczelny organizator. Zaczepimy, zapytamy o parę rzeczy. Pan Grzegorz Baraniak z targu. Witam pana serdecznie. Proszę pana, jesteśmy u pana na pięknym pikniku. Niech mi pan zdradzi tajemnicę, jak to pan robi, że tak panu wszystko pięknie wychodzi.
<laughs> Tajemnica nie jest żadną tajemnicą taki piknik, tylko trzeba troszkę chęci, współpracy kolegów z sekcji modelarskiej, no i oczywiście pilotów, że zechcą przyjechać tutaj do Nowego Targu. My przygotowujemy to lot...
Zechcą, zechcą, bo nie ma piękniejszego miejsca w tym kraju.
No owszem, nie ma piękniejszego lotniska w ogóle aeroklubu.
Za wyjątkiem oczywiście Tarnowa.
No też, też by się udało, ale to tak z przymrużeniem oka, nie?
No jasne.
Także
Grzesiek, gratuluję.
dziękuję bardzo.
I szczerze dziękuję za piękną organizację. Podziękuj kolegom z sekcji.
Dziękuję bardzo.
Graba.
To będzie nazwisko.
Czarek, latasz coś na zawodach w tym roku, czy nie?
No, mistrz Polski.
Tak?
Obecny.
Moje gratulacje.
Twarz pokaż, mistrzu.
Moje gratulacje.
Ładna twarz. Zasłużona twarz model, doskonałego modelarza.
A tutaj żeście mieli, czy nie?
W Inowrocławiu.
A, tym razem nie tutaj. Gdzie?
W Inowrocławiu.
Parczew, tutaj bez aparatury, bez tego osoba towarzysząca jedna.
Całość dzisiejszego Air Show Podhalańskiego. Nasza silna grupa zmierza ku stolikowi sędziowskiemu i najgłówniejszy pilot. Proszę bardzo. A i Andrzej niesie Tomkową muchę. A tu telewizja Podhale przeprowadza wywiad z jednym z organizatorów, Robertem Szalem. Oto już się wywiad odbywa. Robert opowiada o swojej ciężkiej pracy organizatora. Tu w tle samolocik.
Klub modelarski, tam prawie trzystu, trzystu pilotów jest ten duży i tam są modele od dwudziestu kilogramów w tym klubie tylko.
Już słychać turbinę, która się rozkręci, rozkręca. O. I ruszamy. Ale muszę zrezygnować z tego kręcenia, bo nie poradzę.
Proszę Państwa, model jest powietrze, jak słyszycie, to jest prawdziwy dźwięk prawdziwego samolotu. To jest pomniejszona turbina do rozmiarów modelarskich.
No wiesz, coś tam widać. No, szkoda, że nie widzimy, co się tam dalej stało, ale pewnie nic się nie stało.
Cukierki lecą z nieba o godzinie czternasta, czternasta piętnaście, to możecie pociągnąć.
To jest najpiękniejszy szybowiec. Drugi. Jak mówił Artek Paciorek, nie ma imprezy, żeby coś nie glebnęło. No i glebnęła. Największa ekstra. Z silnikiem trzysta sześćdziesiąt centymetrów. Darka Czekaja z Aeroklubu Warszawskiego.
Proszę bardzo, lot na plecach, beczka wykonana górnopłatem, pół pętli,
A mi, pół minuty przed tym, zanim uderzył w ziemię, wstałem i zamierzałem nakręcić.
lot na żyletkę, tak zwany nóż. Nie tylko akrobaty to potrafią, proszę zobaczyć, to są
To właśnie jest planowany konkurs, loteria na fanty dla dzieci. Zostały zrzucone numerki z samolotu i dzieciaki zbierały, wygrały coś tam, nie wiem co.
Miało być lądowanie, ale oto i nagrodzeni.
Dziękujemy wam bardzo. Do widzenia, miłej zabawy. Jutro też będzie konkurs.
A to jeden z komercyjnych lotów za dwieście złotych
Przypominam, że cały czas jest szansa na odbycie lotu widokowego nad Podhalem samolotem Cessna za siedemdziesiąt złotych od osoby lub szybowcem za dwieście dziesięć złotych od osoby.
dla pasażera siedzącego w szybowcu.
Zapisy.
Ten padalec w tandemie tutaj robi.
Model prowadzi się bardzo stabilnie. Ma chowane główne kółko. Proszę obserwować w tym niskim przelocie.
Dźwięku, dlatego mogłoby się okazać, że po prostu samolot będzie nie do opanowania.
Eurofighter.
W tej chwili mieliśmy pokaz latania ze Słowacją, czyli tak jak prawdziwe myśliwce latają na pokazach lotniczych. Dźwięku, dlatego że gdyby ją przekroczył, po prostu w ogóle nie samolot zniszczył to niestety. Więc to byłoby niemożliwe. Model tego myśliwca ma pneumatycznie amortyzowane podwozie, również podwozie jest pneumatycznie sterowane. Hamulec aerodynamiczny za, za kokpitem jest również wysuwany pneumatycznie. Turbina napędzana keratyną, jest to elektryka, możliwe aerodynamiczne.
Wysunięty podwoziem.
W tej chwili wieje ze wschodu,
Hamulec postawiony.
więc podejście nie będzie bez zawodu. Na dużym przeciągnięciu.
Góry. Dzień drugi. Dziś mamy troszkę deszczu.
W tym miejscu mamy nasze obozowisko. Tu jest namiot Zbinia. Tyłem siedzi Kryniek, potem Kamil i stoi Renek. Oparty o maszt był Janusz Rosz.
Tam się coś dzieje. Chłopaki chyba będą latać jeszcze dzisiaj. Tu koledzy ze Słowacji. Takie maluszki to są. Jeden dekatlon i drugi dekatlon.
Po środku aeroprakt czy coś innego. Też maluszek. Tu park maszyn. I już jeden w powietrzu. Już piknął parę koziołków. Piękną makietą Storcha kolega ze Słowacji wyciąga naszego bociana. Niebywała historia.
Proszę zobaczyć. Holownik Storch. Konstrukcja sprzed drugiej wojny światowej
To jest Storch, a nie brygader.
i polski szybowiec Bocian.
I wyczepiamy bocianek. Teraz poleci Kuba.
Przygotowują się dwadzieścia maszyn z numerem zero, dwa metry sześćdziesiąt centymetrów, Piaśnika pilot, top pilot akrobacyjny modeli R C.
Na południe. Wszystkie modele mają na północ. Co nie poradzi, lądujemy. Holowniki już muszą odpocząć troszeczkę.
Się dzieją rzeczy piękne też. Ciągi komercyjne. W bocianie jest pacjent, który zapłacił dwieście złotych.
I skończył się pokaz holowania szybowców. Bardzo proszę o gromkie brawa dla pilotów, którzy wam pokazali.
Wyczepiony i odchodzi do lądowania.
Bardzo proszę o oklaski.
Wygląda właśnie skok w tandemie. To leci nasz Mirek. Teraz ten pierwszy nogi do przodu, a ląduje nam.
Wczesne wtrysknięcie yy, paliwa do turbiny powoduje, albo za dużo się tam go uzbiera, przy zapłonie jest, występuje taki ogień z tyłu.
No, dziś więcej publiczności jest.
Normalnie prawdziwy ogień i niekiedy dochodzi do tego, że powstaje samozapłon i trzeba ten ogień ugasić. Także każdy pilot odrzutowca ma ze sobą turbinę i pomocnika oczywiście.
Grzesiek co nieco opowiedział o sposobach rozkręcania turbiny gazowej, bo jest to czynność dość niebezpieczna.
Eurofighter. W tą stronę, chłopie. I podejście do lądowania. Guźlewicz, burmistrz targu,
Piloci już niektórzy byli od wtorku i bawili się. Rozpoczniemy od pana burmistrza, który, jak prezes wspomniał, Aeroklubu objął patronat yy, nad naszą imprezą. Józef Mikołajczyk, klub M B C Lerte.
to Eurofighter.
Józef Mikołajczyk. Piękne trzy pokazy, jeszcze nam jeden na zakończenie zrobi pan burmistrz.
To kolega Mikołajczyk.
Foto, proszę. Gratuluję.
Wojtek Bajar z Krakowa za Wilgę.
Dla najmłodszego, dla Czopka prosimy.
Wojtek Szopek za akrobację szybowcową. Wyróżnieni burmistrza Nowego Targu.
Siódme miejsce z wynikiem sto czterdzieści jeden punktów. Piotrowski, wielokrotny mistrz Polski. Reprezentant Polski na Mistrzostwach Świata Europy w konkurencji modeli F trzy A.
Wielkie brawa, Wiesiu. Wielkie brawa dla pilotów.
Wiesław, czekaj, z Warszawy.
Teraz jeszcze tak.
Zbyszek zdobył puchar za największy model szybowca. Od Wieśka Dzika. Za chwilę Andrzej Westfal dostanie puchar za najlepszy wykonany model makiety za Kruka P Z L sto sześć.
Super. Ja trochę pracuję z mikrofonem i z kartką. Bardzo bym prosił Arkadiusza Morawskiego tutaj do nas podejść. I my od siebie też chcieliśmy coś ufundować, wyróżnić.
O, koledzy z Gdyni otrzymują puchar za największą odległość pokonana do pokonania na piknik. Miro Bigosz
Widzieliście i holownik, i, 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 i sam potrafi na żyletkę.
to jest za model Torcha.
Wszystko potrafi robić. Gratulacje.
Kuba dostaje upominek za latanie jako U F O.
Wojciech Adamowski, Dariusz Sobaszek, Bartek Czeźniak, Piperem piękne loty w nocy, brawo. I Rafał z Bytomia, lot heli, jeszcze był taki jeden. No, no piękne modele, Mimona i Tigermon, piękne modele, po prostu widzieliście Państwo przez rozdanie nagród lot.
Darek za puchar za model Mimo i Tiger Mod.
Gratulacje.
Tak się kończy Air Show piknik modelarski w Targu. Trwają podziękowania. Pięknie przemówił pan burmistrz. W tej chwili zasłużeni dostają dyplomy.
Podziękowania dla firmy Model Partner, Elliot budujący zestawy modeli.